I właśnie sobie gram w FIFA. To minęła pierwsza połowa. Tak, to odcinek drugi. Pierwsza połowa to widzieliście, teraz mamy drugą połowę. Prowadzę 1-0. 1-0. To gramy. Mam piłkę. I co ja robię? Przez was, to wasza wina. Za bardzo was przyjmę.
Angel Di Maria. Sergio Ramos.
Tak, nic nie mówię. O nie, nie! Bramkarz, dawaj radę! Dobra, radę, bramkarz, co? Nie, nie! Nie, 1-1, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja nie wiem, ale głupi. O, dla mnie głupi, głupie. Jak ja mogłem takie coś popełnić? No, taki błąd. No nie, top 10. Jakiś fail. Top 10 fail. O nie, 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 bo muszę tą piłkę. Nie! Mam piłkę. Ja muszę wyrównać. O, z woleja. O, nie, rzut wolny, nie! Teraz oberwiecie. Teraz będzie rzut wolny, to moja szansa. Nie macie szans. Nie! Źle podkręciłem! Jak mogłem źle podkręcić? Ale... Nie! Gol! Ja jednak strzeliłem gola. Myślałem, że już nie będzie gola. Ale patrzcie, jak chciałem nad bramkarzem, ale za słabo to zrobiłem. Ale patrzcie, tak? Chciałem teraz nad bramkarzem, ale za słabo to zrobiłem. A i tak gol. Nie myślałem, że mi się... Nie myślałem, że mi się uda. 2-1. Masz. Może popełniłem błąd. Ale piłka jest. Nie. Nie. Tak! Myślałem, że znowu ten sam błąd. O, mam piłkę. Ominąłem go. Ja go ominąć. O, minie. Nie, o, Barcelona. O. Teraz mi tu wyjdzie, no patrzcie, wyjdzie, wyjdzie. Wyjdzie mi tu, no. Nawet mi wyjdzie. Czy nie? 20%, 45%, czy że myślicie, że 30? Nie, bo myślę, a chyba i tak przegram. A jeszcze jest szansa, żeby wyrównać.
No co ty robić? Co on robić? Ja nie mogę. Masz. I... Nie ma gola. Ja myślałem, że samobója teraz strzeli koleś, ale... Tak jak jakiś tydzień temu, czy kilka dni temu. O! Ale podałem w ostatniej chwili. O, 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 o! O nie! Ile podałem? O, śliska, ale nieudany. No co ja robię? A nie, to nie wiem, nie bić się, ale... Haha, masz piłkę. Bum, bum, a! Nie ma mowy, nie ma mowy, nie. Nie! Nie! Ja stracić szansę na gola. O nie! Nigdzie mi tu z piłką uciekł. O nie! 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 O, jak widać. Tak. Tak! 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 O no, ja mam piłkę tam. Haha, dla mnie. A, mam twój jeszcze. Dzięki. Tam. Jeszcze. Dziękuję. Nara. I ty też nara. Nara wam wszystkim. O nie. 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 Nie ma gola, nie będzie gola, nie będzie gola, nie będzie gola, nie będzie. Nie, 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 tak. Noby. Nienawidzę tych nobów. Cześć. A, czyli to trzeba zrobić. Bum z woleja. I bum jako obrona. O, haha, nie ma szans z moim Casillasem. Patrz, jak obronił twój strzał. Patrz, patrz, jak obronił twój strzał. Dobra, to... I utraciliśmy połączenie z przeciwnikiem, jak zawsze, dobra. To wszystko na dzisiaj. Życzę wam szczęścia i w ogóle subskrybujcie, łapki w górę. Cześć.